A wśród nocnej ciszy. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Stańcie pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, ośpieszajcie przywitać Pana. Hej, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali wielkiej radości, wielkiej radości. I my czekamy na ciebie, Pana. No hej, hej, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed tobą, wierząc, że się pod osłoną chleba i wina, hej, chleba i wina, hej.